Drugi dzień festiwalu Top of the Top Sopot Festival dwa tysiące dwudziesty piąty, który odbywa się w legendarnej Operze Leśnej w Sopocie, właśnie rozpoczął się z wielką pompą. Na scenę jako pierwszy wszedł ubiegłoroczny laureat prestiżowej nagrody Bursztynowego Słowika, Oskar Cyms. Ten utalentowany piosenkarz, który zdobył serca tysięcy fanów, postanowił przywitać się z publicznością w sposób, który z pewnością zapadł w pamięć. Wieczorny koncert festiwalu zaplanowano na godzinę dziewiętnastą trzydzieści. Drugi dzień festiwalu podzielono na dwie kluczowe części. Pierwsza część, nazwana otwartą sceną, zachęcała uczestników do aktywności w festiwalowym klimacie i przedstawiała wachlarz różnorodnych talentów. Jednak to konkurs o Bursztynowego Słowika, który jest najważniejszym wydarzeniem wieczoru, przyciągał największą uwagę, dając młodym artystom szansę na zdobycie prestiżowej statuetki. Jednym z głównych punktów programu był występ Oskara Cyms, który zaprezentował swój utwór Cały czas, za który zdobył pierwsze miejsce w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Następnie artysta zaskoczył zgromadzoną publiczność energetycznym kawałkiem Co noc oraz premierowym utworem No co ty, tworząc niesamowitą atmosferę przed resztą wieczoru. Od początku swojej kariery Oskar zdołał zbudować wierne grono fanów, a podczas jego występu można było zauważyć wielu zapalonych sympatyków z balonami w rękach, śpiewających razem każdy z jego tekstów. Cyms zdecydował się na szczególny krok, zszedł ze sceny, aby osobiście podejść do widzów w pierwszych rzędach, co miało na celu nawiązanie bliższego kontaktu z fanami. Ukazany przez ochronę, która dbała o jego bezpieczeństwo, artysta mógł jednak w pełni cieszyć się bezpośrednim połączeniem z publicznością. W mediach społecznościowych aż roiło się od komentarzy na temat jego występu, wielu uczestników nie mogło wyjść z zachwytu po tym, co zobaczyli i usłyszeli. Warto również zaznaczyć, że Oskar Cyms, urodzony dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące, stał się znaną postacią w polskim przemyśle muzycznym. To młody piosenkarz i autor tekstów, który zdobył popularność dzięki swoim występom w sieci, zwłaszcza na platformach takich jak YouTube czy TikTok. Jego debiutancki singiel Tyle bym dał ukazał się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a utwór M Y Girl trafił na ścieżkę dźwiękową filmu trzysta sześćdziesiąt pięć dni, ten dzień, co tylko podniosło jego rozpoznawalność. Dodatkowo, singiel Daj mi znać zdobył zaszczytny status platynowej płyty. Jak na razie, artysta wypuścił dwa albumy studyjne, Nigdy wcześniej oraz Szkice i kontury, co pokazuje, jak dynamicznie rozwija się jego kariera. W tej chwili Oskar Cyms i jego występ w festiwalu Sopot z pewnością pozostawią w pamięci uczestników wiele niezapomnianych chwil. Wszystko to wydarzyło się podczas festiwalu, który jak co roku przyciąga tłumy miłośników muzyki oraz artystów z różnych zakątków świata. Niezapomniane emocje, ciekawe występy i radość z dzielenia się pasją do muzyki, to wszystko sprawia, że Top of the Top Sopot Festival to wydarzenie, którego nie można przegapić. Użytkownicy sieci z pewnością będą jeszcze długo wspominać ten magiczny wieczór.